Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Gotowi na kolejną praktykę i po kolejną dawkę energii? Oczywiście, że tak. Dzisiaj joga zatytułowana Zanim pójdę do pracy. Jak już dobrze wiesz, poranek jest bardzo kluczowy i ma wpływ na całokształt naszego dnia, więc bardzo dobrze jest go odpowiednio rozpocząć. Oczywiście z praktyką jogi, z ciepłą herbatką, może jakąś relaksacyjną muzyką, z daleka od jakichkolwiek social media, tak żebyśmy mieli wgląd w siebie i chwilę na pomyślenie, jaki ten będzie dzień. A najlepiej obudzić się rano i pomyśleć, mój dzień będzie wspaniały. Chcę, żeby mój dzień był wspaniały. A pamiętaj, że wszystko jest w Twoich rękach. To od Ciebie zależy, jaki będzie ten dzień. To co? Zaczynamy naszą praktykę. Złączcie podeszwy stóp razem. Kolana ciągną do maty. Wydłuż kręgosłup. Otwórz klatkę piersiową. Tutaj możesz chwycić za palce. Wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem delikatne pochylenie do maty, do podłogi. Przytrzymaj chwilę. Oddychaj, koncentruj się na oddechu. Ta chwila jest ważna, to jest Twoja chwila. Celebruj ją. Ok, wydłuż plecy, ręce za siebie, weź wdech i z wydechem grzbiety, dłoni się spotykają, zaokrąglij plecy, spójrz na stopy, na matę, do tyłu wdech, ręce i do przodu zaokrąglij plecy. Ręce do tyłu i zaokrąglij plecy. Ręce góra, wdech i prawa dłoń na z tyłu na podłodze, na macie, lewa dłoń na kolanie, wydłuż plecy, weź wdech, z wydechem skręć się i przytrzymaj, oddychaj. Wydłużaj kręgosłup wraz z wdechem i z wydechem skręcaj. Oddychaj. Nie napinaj mięśni twarzy. Półuśmiech. Ok, wróć do centrum, ręce do góry i skręć się na drugą stronę. Prawa dłoń na kolanie, lewa z tyłu, wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem skręć się. Oddychaj.
Ok, ręce góra, wdech. Spleć palce dłoni razem, przenieś na potylicę i jeszcze łokcie ciągną do tyłu. Przytrzymaj chwilkę. Oddychaj. Weź wdech i prawy łokieć ciągnie do maty. Przytrzymaj. Góra, wdech i zrób na drugą stronę. Ok, ręce góra, wdech. Spleć jeszcze palce dłoni razem w ciasny koszyczek. Rozgrzej delikatnie nadgarstki. W jedną stronę, w drugą stronę. Ok, myślę, że ciało już dostało sygnał, że będzie się coś działo. Przejdźmy do klęku podpartego. Rozpostarte palce dłoni na szerokość barków, kolana na szerokość bioder, grzbiety stóp przyklejone na szerokość bioder, również wklęsłe plecy. Pozycja krowy, weź wdech i z wydechem zaokrąglij plecy. Krowa, wdech, spójrz delikatnie przed siebie i zaokrąglij plecy, wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Już przejdź do klęku podpartego. Przedramiona na matę, równoległe do dłuższych krawędź maty. Zadrzyj palce stóp i przejdź do deski na przedramionach. Przytrzymamy do 5. 1. Troszkę obudzimy ciało. 2, 3, 4, 5. Dobrze. Prawe przedramię na lewą stronę i skręć się na lewą stronę. Lewa ręka ciągnie do sufitu, nie zapadaj się, biodra pracują do góry. Lewa stopa na prawej przytrzyma. 1, deska boczna na przedramieniu. 2, 3, 4, 5. Wdech, wróć do centrum. I zrobimy na drugą stronę, na lewym przedramieniu. Skręć się na prawą stronę tym razem. Biodra do góry, ręka prawa do góry, coraz cieplej. I oddychaj. 1, biodra do góry, dasz radę. 2, 3, 4, 5. Wdech, przedramię na matę, połóż się na brzuchu, dłoń na dłoni i odstaw czoło, odłóż na dłoniach, przytrzymaj chwilkę.
Ok. Przejdź do klęku podpartego. I przejdź do pozycji szczeniaka. Dłonie jak najdalej przed siebie, pośladki do góry. Tutaj klatka piersiowa ciągnie do maty, ale tylko dłonie są przyklejone i przytrzymaj. Ok, wycofaj ręce. Jeszcze raz wklęsłe plecy, pozycja krowy. I zaokrąglij plecy, pozycja kota. Proste plecy, zadrzyj palce stóp i przejdź na ugiętych nogach do psa z głową do dołu. I tutaj poprzyklejaj raz jedną piętę, raz drugą i biodra na boki. Ok, czuj takie rozciąganie, pracę bioder, rozgrzewanie ciała. Ok, już pięty do góry i pięty na matę tyle, ile możesz. Wdech, prawa stopa między dłonie i przejdź do Anjaneyasany. Tutaj kąt prosty, z tyłu noga prosta, kolano w linii z biodrem, przytrzymaj. 1, 2, 3. Otwórz klatkę piersiową, ręce ciągną do tyłu. 1, 2, 3. Dobrze. I spleć koszyczek z tyłu i odsuń jeszcze od pośladka. Od pośladków. 1. Tyłopochylenie miednicy. 2, 3. Wdech. Przejdź do psa z głową do dołu. Zostań chwilę w psie. Oddychaj. Ok, weź wdech. I lewa stopa między dłonie. Przejdź do Anjaneyasany, sierpu księżyca, na lewą stronę. Tyłopochylenie, odsuwaj brzuch od uda. Kąt prosty, z przodu dobrze noga ugięta, z tyłu prosta. Odsuwaj ramiona od uszu. 1, 2, 3. Ręce do tyłu, otwórz klatkę piersiową. 1, nogi pracują. 2, 3, spleć z tyłu koszyczek, odsuń jeszcze od pośladków, otwórz klatkę piersiową. 1, 2, 3. Super. Dłonie mata, przejdź do psa z głową do dołu. Wdech i kolana szeroko na boki, na macie, palce stóp razem, pośladki do pięt i przesuń jeszcze ręce, wysuń jak najdalej. Możesz odłożyć czoło na macie, przytrzymaj. Oddychaj.
Dobrze, przejdź do klęku podpartego. I tutaj prawa stopa między dłonie. Unieś się do góry. Pilnuj tutaj jednej linii, kolano i biodro i przenieś jeszcze ręce do góry. Wschodzący księżyc. Przytrzymaj. 1, oddychaj. 2, tu do 5, 3, 4, 5. Lewa dłoń na macie, a prawa do góry. Cały czas noga prawa ugięta w kolanie. 1, 2, też zostaniemy do 5. Spójrz za ręką w górze. 3, 4, 5. Dobrze, unieś biodra, dłonie w geście namaste i lewy łokieć wędruje po zewnętrznej stronie prawego kolana. Skręć się. Prawy bark ciągnie do tyłu, prawy łokieć do tyłu i przytrzymaj, oddychaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Dłonie mata, przejdź do klęku podpartego. I zrobimy wszystko na drugą stronę. Lewa stopa między dłonie. Unieś biodra, przejdziemy do wschodzącego księżyca. Ręce do góry, tyłopochylenie miednicy i przytrzymaj. Oddychaj. 1, otwieraj klatkę piersiową. 2, 3, 4, 5. Dobrze, prawa dłoń na macie, lewa ciągnie do góry, noga jest ugięta w kolanie. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Dłonie w geście namaste, unieś biodra, prawy łokieć po zewnętrznej stronie lewego kolana, skręć się do tyłu, spójrz za siebie i oddychaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Dłonie mata, przejdź do psa z głową do dołu. Przytrzymaj chwilę. Ok. Prawa stopa krok do przodu, dostaw lewą. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie, weź wydech i z wydechem spłyń. Ręce góra, wdech.
Spójrz za kciukami i dłonie w geście namaste. Ok, zrób duży krok, krok na długość Twojej jednej nogi i przejdziemy sobie teraz do Prasarity Padottanasany, pozycja namiotu, stopy pięty delikatnie szerzej, palce do środka. Najpierw dłonie odłóż na biodrach, tutaj weź wdech o prostych plecach, przejdź do skłonu i odłóż dłonie na macie. Pamiętaj, żeby pięta była w linii z pośladkiem, nie wycofuj do tyłu. Czubek głowy do maty, tak jakbyś chciała odpychać matę do przodu i dłonie powinny docelowo być w linii z piętami. Przytrzymaj chwilę. Odłóż teraz prawą dłoń na macie, a lewa ciągnie do góry, przytrzymaj. Oddychaj. Proste nogi. Jeszcze chwila. Tutaj wdech i zamień dłoń lewa na macie, prawa ciągnie do góry. Oddychaj. Ok. I z tej pozycji pięty do środka, palce, pięty, palce, przejdź do malasany. Stopy na szerokość, bym powiedziała, bioder. Rozsuwaj jeszcze łokciami kolana na zewnątrz. Wydłuż plecy, weź wdech i dłonie w geście namaste przytrzymaj. Oddychaj. Malasana. Ok. I dłonie mata. Przejdź do pionu, już stopy razem. Przejdźmy na początek maty. Ręce góra, wdech, spójrz za dłońmi w górze i z wydechem skłon do przodu. Wydłuż plecy, spójrz przed siebie i przejdź do psa z głową do dołu. Tutaj wdech i skrzyżuj stopy z przodu, przejdź do siadu. Uwolnij pośladki, tutaj weź wdech i przyklej brzuch do ud tyle, ile możesz. Rano ciało nie jest tak rozciągnięte, więc daj sobie przyzwolenie na to, żeby to był taki delikatny, z uważnością i z czułością skłon. Ok, wyprostuj plecy. Prawa noga ugięta w kolanie, przenieś ją po zewnętrznej stronie lewego kolana. Prawa dłoń z tyłu, lewa do góry i jeszcze odepnij się łokciem od kolana, stopa aktywna, lewa, wydłuż plecy, weź wdech i z wydechem skręć. Oddychaj.
Ok, wyjdź z pozycji. Ponownie uwolnij pośladki, ugnij lewą nogę w kolanie, przenieś ją na prawą stronę, lewa dłoń z tyłu, stopa aktywna, prawa ręka góra i jeszcze odepchnij się i skręć i przytrzymaj i oddychaj. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze, wyjdź z pozycji i ponownie ugnij prawą nogę w kolanie, tym razem odłóż na matę, na podłogę, prawa dłoń z tyłu, lewa noga będzie wyprostowana, stopa przyklejona, lewa ręka z tyłu, za siebie i wygięcie, tak jakbyś chciała zrobić mostek, przytrzymaj. Oddychaj. Ok, wyjdź z pozycji, wyprostuj prawą nogę, odłóż tam, gdzie była i lewa noga ugięta, przyklej kolano do maty, lewa dłoń z tyłu, prawa noga wyprostowana, lewa ręka za siebie po skosie, spójrz, wnętrza dłoni patrzą na podłogę, spójrz za nią, przytrzymaj, oddychaj. Ok, i wyjdź z pozycji. Połóż się teraz na plecach, kolana ugięte. I teraz prawa kostka wędruje tuż nad lewym kolanem i przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej i prawa dłoń wędruje pod prawą łydką, koszyczkiem chwytają kolano i przyciągnij jeszcze lewe kolano do klatki piersiowej, a prawe kolano rotuje na zewnątrz, przytrzymaj. Oddychaj. Tutaj pracujemy nad pośladkami. Ok, uwolnij nogi już teraz i lewa kostka nad prawym kolanem i przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Lewe kolano rotuje na zewnątrz i przytrzymaj. Ok, odstaw stopy na matę i teraz jeszcze unieś, przyklejone dobrze stopy, unieś biodra do góry, spleć koszyczek, łopatki do siebie, barki do siebie, półmostek. Napinaj mięśnie pośladków, biodra ciągną do góry, przytrzymaj i oddychaj.
Ok, wyjdź z pozycji, przyciągnij kolana do klatki piersiowej, pokołysz na boki. Wyprostuj prawą nogę, odstaw na matę, prawa dłoń chwyta lewe kolano, przenosi na prawą stronę, lewa ręka na wysokości barku, spójrz za nią, opada na podłogę, oddychaj. Ok, przyciągnij kolana do klatki piersiowej, pokołysz na boki. Lewa noga na matę, lewa dłoń chwyta prawe kolano, przenosi na lewą stronę, prawa ręka na wysokości barku opada na podłogę, spójrz za nią. Oddychaj. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, pokołysz. Ostatni raz i swoim sposobem przejdź do siadu skrzyżnego. Kochani, brawo Ty, moje ciało mówi mi pięknie dziękuję za tę praktykę. Myślę, że Wy też czujecie się o wiele lepiej i Wasz dzień będzie wyglądał zupełnie inaczej po takim króciutkiej praktyce. Także dziękuję pięknie, możecie być z siebie dumni. Pamiętaj, aby subskrybować mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, nie zrobiłaś i zostaw komentarz, jak się czujesz po praktyce. Wspaniałego dnia Ci życzę. Namaste.